Siema. Będę musiał prawdopodobnie mówić trochę głośniej, bo mój komputer w tej chwili słychać. Citiesy grzeją niestety dosyć mocno. I no. Ale za to będę miał ciepło w pokoju. Dobra, ze dwóch jeszcze na chwilę. Dobra, siema. Kurde, co się z dźwiękami stało? Kurwa, popsuło się, no. Miałem taki filmik po prostu, Loud Fan Noise for Sleep, z jakiegoś powodu ludzie przy tym śpią, jest 10-godzinny mix. Znaczy mix, 10-godzinny film, jak kuźwa coś szumi. Dobra, witam was w Citiesach. Nie wiem, jak to się przechwyci, bo karta graficzna chodzi na 100%, więc nie wiem, czy to nie jest ten moment, gdzie będę musiał zrobić komputer do streamowania osobny. <laughs> Także ten... Ile klatek, wariacie? 40. 40 FPS-ów, ale za to drzewa wyglądają, jakby działały w dwóch klatkach na sekundę. A poza tym to wizualnie <laughs> jest, no kurwa, tak podobnie jak w Citiesach w jedynce, tak może nawet trochę słabiej, kuźwa, nie wiem. Tak średnio bym powiedział, tak średnio, no. Oj, właśnie, tego jednego nie przemyślałem, że kurde, może być na streamie słabo. No ale zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Trochę sobie pobudujemy coś od nowa całkiem, to jest na innej mapie. Nie wiem, jak długo będę robił te streamy z Citiesów. Czy te streamy z Citiesów będą tylko powiedzmy ten jeden dzisiaj, taki, że dzień dobry, witam, robię Citiesy, zapraszam na filmy na YouTubie, czy coś takiego. Nie wiem. Ja zazwyczaj wolę robić tak, że albo live'y, albo filmy z tego, więc teraz zrobię tak trochę wbrew sobie, tak jedno i drugie naraz, bo są i te filmy, i te live'y, tylko że znaczy i ten live jeden przynajmniej. Jak w jedynce. Dobra, ja wiem, że to jest na odwrót. Siup. O, teraz jest. A co to za skręt w lewo? Zakaz. O, fajno. Fajnie, że się da to robić. Kurde, to mi się podoba. To mi się podoba. Czy ja mówiłem, że to mi się podoba? Chyba mogłem raz wspomnieć, nie?
Tory ci w beton, jaka w ogóle, nie wiem, zabrzmiało to jako Belga trochę. Tory ci w beton! Jakby jak obrazić na przykład jakiegoś... Kogo można by w ten sposób obrazić? Miłośnika kolei jakiegoś takiego, który lubi stare jakieś takie właśnie technologie, że drewniane podkłady tylko robią klimacik i pachną, jeszcze tam kreozot, nie? Takie coś. I na przykład coś tam zaczyna ci jojczyć, że kiedyś to były pociągi, teraz to sam plastik jeździ i się psuje. A ty mówisz, tory ci w beton! Kurde. Dobra, będzie bus pas. Piękna autostrada, kurde. Jeździ, skręca, hamuje? Tak! Hamuje nawet bardzo dobrze. Hamulce ma wyremontowane wszystkie. Kurde, picobello. Po lasach na Mazurach? Kurde, pojeździłbym sobie po lasach na Mazurach. Co ten tramwaj robi? Woo! Co on zrobił? Ten autobus co robi w ogóle? Co oni robią? Lewo, prawo. Kurwa, nie wiem, co się dzieje. Rozpruło mu się trochę, troszeczkę chyba rozpruło ten. Sztuczka. Ej, no o co chodzi? No skatepark. Skate parking. Przecież pas jest kurwa zapięty. Znaczy, przecież tu jest płasko. Całkiem. <laughs> O co? Co jest? Tak ma być, no ewidentnie. Ewidentnie. O, to też, kurde. <laughs> Dlaczego? <laughs> No nie mogę z tego po prostu. I kurwa skate parking. Tu też jest może gore! Nie. To ktoś leży. <laughs> Czekaj, co tu się... Co to za pozycja jest w ogóle? Tutaj pan stoi.
Stoi i podziwia. A tam ten T-pose. Tylko szkoda, że stąd nie mogę kliknąć na jaź na tę postać. Ja bym sobie... <laughs> Kuźwa, ja to chcę zescreenować, nie? Ona się tak podświetla. O, tego T-pose'a robi. Ło, ej! Matko jedyna! Co się stało z jej dłońmi? Kurwa, salad fingers. Co? Jak to wygląda? Zobacz twarz. Czekaj. Kurwa. Game of the year. Jezu, ten cień w ogóle też. Z twarzą też jest coś nie tak, ale nie mam tego jak za bardzo. Oczy chyba z orbit wyszły. Nie, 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 tu.
Pajac.
Z której strony mam na to spojrzeć, żeby to najlepiej wyglądało? O, a teraz T-Pose. Czekaj, T-Pose też jest dobry. Naprawiła się, T-Pose się naprawiło. No nieźle. O. <laughs> Ten screen. Screenshot. Jezu, to jest super. Nie dość, że ktoś wjechał w ten i sobie ogląda, co tam? Odniesione rany. Ale jest zadowolona generalnie. Znowu się... Zrobi jeszcze jakąś sztuczkę. O, wstała. Aha, i wszyscy jadą. I do nic nie było. <laughs> Kurde. <laughs> Co facet z przyczepą zrobił? Co? Kogo? Nie wiem. Sztuczkę. Karetki dalej nie ma, no. Karetka jest w drodze. Poka. Tu jest, niedaleko. No w korku stoi, bo wszyscy stoją w korku. No to karetka też będzie stała w korku. Przecież uczciwie trzeba żyć, uczciwie. W ogóle. Nie, że to akurat średnia jest to droga. Miejsca jest na niej wciul, ale jest tak zagospodarowany jakoś ten pas, że tylko jeden pas został. Czyli w sumie marzenie. Jebać blachosmrody. Ewentualnie ten tramwaj ma tam ten swój pas. Samochodziki tutaj mają miejsce na parkowanie. No i dla ludzi jest mnóstwo miejsca.
Kiep. Pajac.
Ech. Chodnik szerszy. Nałożonego bus suspas. Suspas? Ciekawe w sumie co zrobi. Zrób mop przy autostradzie. Ale autostrada czysta jest, nie trzeba myć. Porwalo! Jedziemy, nie jedziemy? Co? Co jest? Co to było?